Ludzie hej!
Do nas!
Wszyscy hej!
Do nas!
Zaśpiewamy wam!
Zagramy!
Pocieszymy was! Chłopcy hej!
Do nas!
Dzieci hej!
Do nas!
Cuda, cuda nad
Cudami!
malinowy las,
Tu są te dziewczyny,
których w życiu brak,
tu są te krainy,
gdzie dojrzewa ptak,
tu w śpiewaniu
żyje świat bez wad. Dobry świat, mój świat. Biedni hej!
Do nas!
Biedni hej!
Do nas!
Porzuceni,
Nie kochani,
pocieszymy was,
tu są te pogody,
których w życiu brak,
tu są te ogrody,
gdzie zimuje ptak,
tu w śpiewaniu
żyje świat bez wad.
Dobry
Świat, mój świat. Hej!
Hej! Hej! Hej! Hej! Hej!
Ludzie hej!
Do nas!
Wszyscy hej!
Do nas!
Cuda, cuda nad
cudami!
Malinowy Las,
Tu są te pogody,
których w życiu brak,
tu są te ogrody,
gdzie zimuje ptak,
tu w śpiewaniu
żyje świat bez wad, dobry świat, mój świat.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Można, można.
Można poszaleć po sali.
W tej porze wszystko można. A mówił, że wychodzi tylko za róg, na chwileczkę, po zapałki i dotychczas nie wrócił.
Tadzio N.
Tak, tak, tak. Tadzio N. Widzieliście go?
Tadzio N.
Nie? Gdybyście go widzieli, zadzwońcie na numer 0 0 0 0 0 0.
Tadzio N. Tadzio N.
Tadzio N.
Szczególnych znaków brak, włosy jasno blond.
Tadzio N.
Na pobyt stały meldowany blisko stąd.
Tadzio N.
Miał na imię Tadzio, Tadeusz N.
Tadzio N.
Proszę zaraz odprowadzić pod adres ten.
Tadzio N.
Miał palto, krawat beż, palił trochę, pił.
Tadzio N.
I wyszedł z domu po zapałki, smutny był.
Tadzio N.
Miał na imię Tadzio, Tadeusz N.
Tadzio N.
Proszę zaraz odprowadzić tu pod adres ten. Nie rób tego nigdy, nigdy więcej, bo się odda jeszcze gorsze ręce. Zadzwońcie na MO, gdyby nie chciał iść. On może być zdenerwowany, drzeć jak liść.
Tadzio
Po co było łazić, gdy czas na sen? Proszę zaraz odprowadzić tu pod adres ten. Szukajcie w portach gdzieś i na morzu też. On bardzo lubił oceany, Tadzio N. Może zwiedza Kalisz, a może Rzym. Proszę zaraz odprowadzić, poradzę sobie z nim. Nie rób tego nigdy, nigdy więcej, bo Bo cię odda jeszcze gorsze ręce. Nie rób tego nigdy, nigdy więcej. Bo cię odda jeszcze gorsze ręce. Hey! No, no! Hey! No, no! Hey! No, no, no! Hey!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Gdzie on jest?
Gdzie, gdzie, gdzie?
Radio S!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Gdzie on jest?
Gdzie, gdzie, gdzie?
Radio S!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Ktokolwiek wiedziałby, ktokolwiek wiedziałby, ktokolwiek wiedziałby, gdzie jest!
Gdzie, gdzie, gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Ktokolwiek wiedziałby, o, ktokolwiek wiedziałby, ktokolwiek wiedziałby, gdzie jest!
Gdzie, gdzie, gdzie? Dziękuję bardzo. Hey, yeah!
Thank you.
Zagramy teraz bluesa, do którego tekst napisaliśmy wspólnie z Adą i z Borysem przed chwileczką za kulisami. I Państwo wybaczą, że czasami rzucę okiem w kartkę. A nazwaliśmy go Futbolowy blues.
Yeah.
Wielki mecz! Polska gra!
Na taki mecz czekaliśmy od lat. Toczy się wielki show. Deyna strzela, będzie gol! Szarmach też umie grać. No a lato przed nim też każdy respekt ma. Grają aż kurzy się. Czas zakończyć ten wielki mecz! Taki mecz czekaliśmy, czekaliśmy, czekaliśmy od lat.
Na szarmacha nie ma gacha, na Gorgonia nie ma nic ponia. I nawet dziecko w kołysce woła. Jan Tomaszewski każdą bramkę obronić zdoła. Walka trwa, finał blisko, mamy do wygrania nic albo wszystko. Dej na polski Pele, chłopców zgranych ma. Więc zobaczymy, co los przyniesie nam. Taki mecz. Zobaczymy, co los przyniesie nam. Futbolowy blues, futbolowy blues, o futbolowy blues, yeah! Trzeba wygrać, trzeba, trzeba wygrać. Futbolowy blues, yeah! Oh, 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 yeah! So. Gol!
Zobaczymy, co nam los przyniesie. A teraz razem, aby do finału. Yeah! Gol! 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 Gol!
Taki mecz to będzie wielki mecz. Yeah! Mecz! Dziękuję bardzo.
Dziękuję.